Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy znowu w Gubinie i budujemy tutaj domek pięć dziewięć na pięć dziewięć z balkonem. Oczywiście z naszej strony dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l. Ostatnio jak tutaj byłem, to murowałem te ściany parteru oraz robiłem wieniec. Widać, że fajnie to wyszło. A dzisiaj skupimy się na stropie drewnianym, ponieważ żeby iść dalej, czyli murować ściany kolankowe i kolejny wieniec, musimy mieć strop. sześćset dziesięć. Trochę wilgotne, ale na murze owieje. sześćset dziesięć zamkniemy najwyżej dookoła. Z tej strony będziemy zamykać. Innej opcji nie ma, bo wszystkie są wilgotne. Leżą w trawie, więc oby nie zapleśniały, mam nadzieję, ale, ale musimy zaizolować od muru.
Udaje ci się. Jeszcze do ciebie. Poczekaj teraz chwilę.
No dalej, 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 bo zrobię sobie przeciwwagę. Dobra.
Poczekaj chwilę. Kawałeczek do ciebie. Dobra, teraz do mnie. Poczekaj.
Pomału, na spokojnie. Swoje waży.
Daj do ciebie troszkę. Dobra. I teraz do mnie.
Czekaj, tak mniej więcej, żeby wiedzieć.
I dużo łatwiej, którą my go teraz mniej się namordowali jak tamten. Wiesz o tym?
Wiem. sześćdziesiąt.
A to będzie cały stron.
Praktycznie mamy wszystkie belki wrzucone. Została jeszcze jedna w tym miejscu. Za chwilę będziemy planować odległości między, między nimi. Zmierzyliśmy tą belkę i tą belkę. Wychodzi tu w środku pięćset osiemnaście i teraz musimy podzielić na ilość belek. W tym, że jeszcze jedną dołożymy i będziemy sobie dopiero izolować te rogi i będziemy je dopiero kotwiczyć. Dlatego za chwilę będziemy mieli strop gotowy i będziemy mogli już rzucać płyty O S B albo nasze deski, które przywieźliśmy na ten strop i będziemy mogli już murować. Albo mamy rusztowanie, to sobie rozłożymy po winklach to rusztowanie i będziemy robić od tamtej strony, ponieważ powierzchnia zabudowy są to mury, a pustaki nie są równe, dlatego zawsze warto od drugiej strony murować. Po to, żebyście mogli zawsze trzymać się jednej zewnętrznej strony, bo w środku to wiadomo, że można skuć, można coś, natomiast z zewnątrz jest to powierzchnia zabudowy, więc w razie kontroli ktoś wam zmierzy i będziecie mieli problemy. Dobra.
Tutaj trochę zapasu. O. Dobra.
Gdzie tu przybijać czy od ścianki?
Tu może dać od góry.
Podnieś ją. Odłóż rolkę na bok. Nie, podnieś albo ja podniosę, ty wyciągnij belkę kołka. Bo obojętnie, ktoś musi podnieść kołka, żeby go...
No jak to, jak to. Dobra, no to podnieś.
Ale może ja się muszę stanąć, żeby go położyć, nie? O.
Dobra.
Dobra, on się już podniesie. I przeciągniesz to. Przeciągnij je. Nie siłą, tylko sposobem.
Tak było.
No i tutaj do rantu. W tamtą stronę będziemy wypychać więcej, nie?
Mhm. No i tak trzeba nadmiar odciąć.
Widzisz, patrz, nie dobija. Tu jest gdzieś twardszy od góry, od tej strony słup. Trzymaj, naciągnij.
Mhm.
Podnieś do góry.
Jestem na balkonie. Ładnie wygląda.
W masło.
Dobra, połóż.
Wiaderko, uważaj.
Trzyma się.
Nie ma bata, żeby się ruszać.
No dobrze, to kolejny.
Tam palcem tylko przerównałem. Dobrze jest.
Ale daj, bo później jak będziesz murował, to ci będzie, wiesz co, mogło przeszkadzać. Dobra, następny.
Też klucz. Żebym sobie mógł przejść.
No okej.
Tutaj.
No, buta ci złapałem. Najwyżej zostaniesz.
Buty z betonu.
Betonowe buty. Luksus. Aż tu wywaliło dołem.
No bo na bogato. Luks. Stoi jak skała.
Stoi jak młodemu na studniówce. Co się śmiejesz? Nie byłeś na studniówce? Zobacz, jak się trzyma. Tańczyć można. Trochę kleju do styropianu. Może być klej elastyczny do płytek, obojętne cokolwiek, żeby nie kłaść bezpośrednio na wieńcu, bo tam wiadomo zawsze może być chropowato, a klej ładnie to wszystko zleje do kupy i będzie to wszystko ładnie stało. Więc zawsze jakiś klej musi być. Najlepiej elastyczny, wysoko elastyczny. I teraz widać, jak ładnie klej uzupełnia to wszystko i trzeba przykręcić do boku wkrętami. Proszę bardzo. Wkrętami konstrukcyjnymi do drewna.
Zobacz, nawet tam w życiu tyle nie wyszło.
Co?
Żeby wszystko normalnie.
Lepiej więcej niż mniej, niech wypłynie. To wtedy wiadomo, że wszędzie jest. Trzyma się. Strop gotowy. Wszystko pokotwiczone, poizolowane. A tutaj, gdzie teraz stoję, to jest właśnie balkon, na którym powinny być tak samo takie belki stropowe dziesięć na dwadzieścia, ale nie wiem, czy będziemy je ustawiać, bo nie ma zadaszenia i nie wiem, czy nie będzie w tej folii tam stała woda. Dlatego muszę się zastanowić, co zrobię, ale tak to będzie wyglądać. Po prostu będzie takie przedłużenie tego ala piętra, tego strychu, przez takie same belki, które są właśnie na nim, czyli dziesięć na dwadzieścia i taki będzie fajny balkonik, który jest wysunięty na wieńcach. Wydaje mi się, że fajne rozwiązanie. Jest to projekt pięć dziewięć na pięć dziewięć, czyli około trzydziestu pięciu metrów kwadratowych z balkonem. Z naszej strony dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l, więc odsyłam Was na naszą stronę, jeżeli chcecie rozpocząć przygodę z budową domu bez pozwolenia do trzydziestu pięciu metrów. Oczywiście z możliwością rozbudowy takiego domu do siedemdziesięciu metrów na podstawie zgłoszenia ganku. A tymczasem ja biorę się za murowanie winkli, ponieważ biorę się za ścianę kolankową.